Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.
W studiu doktor Jarosław Och, politolog Uniwersytetu Gdańskiego, wykładowca w Wyższej Szkole Ateneum w Gdańsku.
Panie doktorze, dzień dobry. Za chwilę ma pan zajęcia ze, ze studentami. Co im pan powie?
Dzień dobry, dzień dobry Państwu. No, wielka sensacja, wielkie zaskoczenie jest. Jest dwóch zwycięzców tych wyborów. Po pierwsze Andrzej Duda, że żadne sondaże nie wskazywało na to, że to Andrzej Duda będzie najbardziej znaczącym pretendentem do prezydentury po pierwszej turze. I po drugie Paweł Kukiz, nie ukrywajmy, człowiek bez zaplecza, człowiek, któremu sondaże jeszcze kilka tygodni, tygodni temu nie dawały nawet dwucyfrowego wyniku, stał się czarnym koniem tych wyborów. To jest rzecz bezprecedensowa.
Paweł Kukiz wydaje się być chyba największym na razie zwycięzcą tych wyborów, tej pierwszej tury wyborów prezydenckich. Tym bardziej, że jak mówi Paweł Kukiz, przeciwko niemu byli zarówno politycy, jak i media.
Tak, rzeczywiście wczoraj wyartykułował takie zdanie. Paweł Kukiz to człowiek antysystemowy, to kandydat, który nie ma, jak już powiedziałem, zaplecza. To nie była dla niego łatwa kampania wyborcza, ale trzeba docenić to, że wykorzystał wysoki poziom społecznego niezadowolenia, wysoki poziom społecznej kontestacji i te dwadzieścia procent to jest naprawdę wynik, który budzi szacunek.
A co było jego siłą? Autentyczność?
Myślę, że wyrazistość, myślę, że autentyzm, myślę, że akcentowanie niechęci do partii politycznych. Z wszystkich badań, które w tej chwili prezentują ośrodki badania opinii publicznej, wynika, że partie polityczne, politycy to jest ta sfera i ta przestrzeń, która nie cieszy się uznaniem i zaufaniem Polaków. W związku z tym on to bardzo skutecznie wykorzystał. Postawił również na bardzo interesujące i ciekawe i nośne propagandowo hasła. Zresztą te hasła, odnoszę wrażenie, już wielokrotnie my Polacy słyszeliśmy, bo cała masa różnego typu obietnic wyborczych Pawła Kukiza pojawiła się tu w Gdańsku.
Ale jakie hasła ma, ma pan na myśli, panie doktorze? Bo ja kojarzę tylko Jowy.
Na przykład Na przykład Jowy, na przykład większy, większy i łatwiejszy mechanizm przeprowadzania referendum, na przykład artykułowanie wielkiej niechęci do partii politycznych, do finansowania partii politycznych. Ja już to wszystko słyszałem w dwa tysiące pierwszym roku, kiedy w Gdańsku w styczniu w Gdańskiej Hali Oliwii powstawała Platforma Obywatelska. W dużej mierze to są hasła, które już w polskim obiegu politycznym się pojawiły, ale Kukiz je skutecznie odświeżył, przypomniał, zaakcentował, zrobił to w sposób wyrazisty. I myślę, że stąd wziął się ten, powtarzam, fenomenalny, nieprzewidywalny wcześniej wynik dwudziestu procent. Proszę łaskawie zwrócić uwagę, że w ogóle w tych wyborach ciekawą rzeczą było to, że gdybyśmy w tej chwili dokonali najbardziej pobieżnej analizy, okazałoby się, że jedna czwarta ludzi, którzy poszli na wybory, to elektorat, który zagłosował na partie antysystemowe, na kandydatów antysystemowych. Bo gdyby sumować głosy Kukiza i Korwin-Mikkego, to jest około dwadzieścia pięć procent. To jest bardzo wyrazisty sygnał. Gdzieś dzisiaj usłyszałem, że to jest już chyba żółta kartka. Powiedziałbym, że to jest czerwona kartka i to taka bardzo wyraźna.
Ale czy to znaczy, że my jako Polacy w tej jednej czwartej jesteśmy antysystemowi?
W jednej czwartej jesteśmy bardzo radykalni w swych postawach. Ja myślę, że od wielu lat w Polsce, gdyby dokonać analizy mechanizmów wyborczych, była grupa elektoratu. Ja ją szacowałem na grupę około dziesięć procent, która bardzo chętnie popierała polityków, którzy mieli proste recepty na Polskę. Kiedyś to był dawno, dawno Stanisław Tymiński, choć było to nieco większe poparcie. Później tę grupę zagospodarowywał a to Andrzej Lepper dwa tysiące pierwszy rok, a to dwa tysiące jedenasty Janusz Palikot. Rok temu niezły wynik osiągnął nawet Janusz Korwin-Mikke.
W wyborach do Parlamentu Europejskiego.
Tym razem tę wyrazistość skupił wokół siebie i ten elektorat Paweł Kukiz.
Mhm.
Rzecz niebywała i słowa uznania.
Warto też chyba zauważyć, że Paweł Kukiz, tak jak mówim, że media były przeciwko niemu, bo rzeczywiście w tym głównym obiegu medialnym Paweł Kukiz niespecjalnie istniał, tak? To delikatnie rzecz ujmując. Coraz większa rola mediów społecznościowych, coraz większa rola internetu.
No zdecydowanie, zdecydowanie. Paweł Kukiz rzeczywiście odwoływał się do przestrzeni mediów społecznościowych, ale też Paweł Kukiz, myślę, że warto docenić to, że przeprowadził tą kampanię bardzo pracowicie. To była niezwykle pracowita kampania wyborcza. Chyba zaimponował również wyborcom tym, że nie przyjeżdżał dużymi autobusami, nie przylatywał awionetkami czy helikopterami, przyjeżdżał skromnym samochodem i bardzo często akcentował to, że nie ma wielkich sum na działania marketingowe. Ostatnio pojawiła się suma czterysta tysięcy złotych, która, która stanowiła jego środki plus wpłaty różnego typu darczyńców. Myślę, że taki sposób kampanii wyborczej okazał się skuteczny. A cóż, no Paweł Kukiz rzeczywiście nie był pupilem i ulubieńcą mediów, ale e, przypomnę, kilka tygodni temu mało kto stawiał, że to będzie wynik dwucyfrowy.
To prawda. Na kogo zagłosuje elektorat Pawła Kukiza? Czy można w jakiś sposób dokonać takiej analizy? Czy będzie to Bronisław Komorowski, czy będzie to Andrzej Duda, czy może ci wyborcy Pawła Kukiza w swojej większości albo znaczącej części nie pójdą po prostu na wybory?
Panie redaktorze, to jest jedno z tych pytań, na które dzisiaj chyba wszyscy politycy i analitycy chcieliby znać odpowiedź. Jeszcze wczoraj przed...
Bo wszyscy kandydaci uśmiechają się do wyborców Pawła Kukiza.
Tak, jeszcze wczoraj, przedwczoraj wydawało mi się, że o zachowaniach polskiego elektoratu wiem niemało, a od wczoraj noszę w sobie takie przekonanie, że jednak są one, tak, zdecydowanie dużo pokory, że są one jednak trudne do przewidzenia.
Trochę pokory.
I dlatego dzisiaj y, najważniejszą sprawą będzie to, aby Andrzejowi Dudzie, jeżeli myśli o zwycięstwie, udało się zmobilizować elektorat i Pawła Kukiza, i Janusza Korwin-Mikkego do aktywności wyborczej. Jeżeli uda się ten elektorat zmobilizować, jeżeli ten elektorat za dwa tygodnie w niedzielę pójdzie do lokali wyborczych, to wszystkie badania, które były przeprowadzane przed pierwszą turą, wskazywały na to, że ten elektorat częściej i chętniej będzie udzielał poparcia Dudzie niż Komorowskiemu. Natomiast jest pytanie, czy ten elektorat pójdzie na wybory.
Paweł Kukiz wczoraj na wieczorze wyborczym powiedział, że on nie pójdzie na drugą turę, nie zagłosuje, nie zagłosuje ani na Dudę, ani na Komorowskiego.
Gdyby tak zdecydowanie zaakcentował to, że Polacy mają własny rozum.
Tak, zdecydowanie, ale myślę, że gdyby wynik po wczorajszym dniu był taki, że Andrzej Duda byłby na drugiej pozycji, to nieco mogłoby to zdemobilizować elektorat i Pawła Kukiza, i Janusza Korwin-Mikkego. Natomiast pierwsza pozycja Andrzeja Dudy, a na chwilę obecną tak właśnie jest, może być swoistym wiatrem w żagle, który doprowadzi do tego, że ten elektorat poczuje, że jest realna szansa, aby wygrać z systemem. W związku z tym, jeżeli ci ludzie pójdą na wybory, to wydaje mi się, że częściej będą głosowali na Andrzeja Dudę, a nie na Bronisława Komorowskiego.
Dzisiaj Gazeta Wyborcza w swoich komentarzach umieściła Andrzeja Dudy wśród kandydatów antysystemowych. Czy to można tak uwzględniać?
No w zależności jak definiujemy antysystemowość. Myślę, że antysystemowość w wydaniu Dudy to jest zupełnie inna niż antysystemowość tak, w wydaniu Pawła Kukiza.
Pawła Kukiza.
Natomiast no, bez wątpienia Andrzej Duda w swojej kampanii wyborczej prezentował hasła zmian. Znaczy podkreślał, jak w wielu obszarach życia publicznego, ekonomicznego, społecznego jest potrzeba zmian. I w tym kontekście możemy powiedzieć, jest to kandydat, ja bym tu dał duży cudzysłów, antysystemowy.
Jakie będą te najbliższe dwa tygodnie?
Oj, to będzie bardzo interesująca, choć bardzo boję się, że będzie to przerażająca kampania wyborcza, że będzie to bardzo brutalna, że będzie tu dominował czarny P R i bardzo negatywny marketing.
Brutalna.
No tu, szanowni państwo, nie ma już miejsca na polityczny wersal. Tutaj y, trzeba zrobić wszystko, aby osiągnąć cel. Szczególnie, że jednemu z kandydatów prezydentura zaczęła wymykać się z rąk, no a drugi widzi jutrzenkę zwycięstwa.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję uprzejmie.
Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.